Późnonocne spotkanie sprawia, że jedna z pracownic hotelu jest wstrząśnięta do głębi.
Odwrócił się i powiedział, jestem tu, bo on mnie zaatakował.
Co robisz?
Dotknął moich ust. Chcę właśnie tak.
Po aresztowaniu podejrzanego funkcjonariusze odkrywają, że jego przeszłość jest znacznie dłuższa niż sądzili.
Podasz mi swoje pełne imię i nazwisko?
Wewnątrz zbrodni prezentuje Law and Crime. Prowadzi Elżbieta Milner. To nie był zwykły podglądacz. Podejrzany przekroczył wszelkie granice. Niemal uniknął kary, lecz policja rozpoznała go po nietypowym stroju. Jest dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jesteśmy w Miami Beach na Florydzie, w pobliżu hotelu Catalina i klubu plażowego. Lato trwa w najlepsze, ale tej nocy nastrój szybko się zmienił. Krótko po północy pracownica hotelu wzywa policję, bo mężczyzna miał wygłaszać wobec niej niepokojące seksualne komentarze i ją dotykać.
Odwrócił się i powiedział, mogę teraz, bo mnie zaatakował.
Co o tym myślisz?
Dotknął moich ust?
To było bardziej coś takiego, ale to...
Jak?
To...
Ty wszystko okej? Czy wezwał straż pożarną? Chcesz z nimi iść? Poczekaj, pilnujesz go, jesteś tu sam?
Nie, pracuję w hotelu.
Nie idziemy tam, chodź tutaj. Dzwoniłeś na sto dwanaście lub gdzieś indziej? Jak on wygląda?
Niski Hiszpan, około jeden przecinek sześćdziesiąt osiem metrów wzrostu, w szortach, kręci się gdzieś tutaj.
Latynos, okej, jeden przecinek sześćdziesiąt osiem metrów wzrostu. Jakiego koloru miał szorty?
Czarne, ubrany na czarno w fedorze.
Biały mężczyzna, czarny mężczyzna, biały.
On jest Hiszpanem.
Możesz poczekać tu dwie sekundy, jeśli nie, idź. Znalazłeś go? Dobrze.
Co dokładnie zrobił? Krok po kroku?
Dobrze, więc poszedł do naszego hotelu.
Jaki to wasz hotel?
Pat Adino i on powiedział, że możesz nas nadzorować, a ja hej, poczekaj. I kiedy miałam go klepnąć w ramię, uderzył mnie.
Uderzył cię, wiesz, zaciśniętą pięścią. Pamiętasz, czy to była prawa czy lewa ręka?
Zrobił to obiema rękami?
Czyli stukasz, a on po prostu zamachnął się na ciebie.
Tak, dlaczego?
Myślał, że go popchnęłam?
Gdy tak zrobiłam, on był taki.
Co on robił, co próbowałaś zrobić?
Przed czym go powstrzymać?
Co on robił?
Był w naszym systemie i na komputerze, potem są imprezy.
Pracujesz przy pedale, tam właśnie jesteś. On nie był w systemie i próbował dostać pokój.
Nie, on próbował się masturbować w hotelu.
O!
Dziękuję.
Kobieta poinformowała policję, że mężczyzna nie był gościem hotelu. Wszedł z ulicy i próbował zalogować się do komputerów, nie rezerwując pokoju.
Wyszukaj kilka X i X w ten sposób.
To jest porno, co się dzieje?
Tak. Już miał coś zrobić, ale go powstrzymałyśmy. Wcześniej byłam zła. Ona mówi, stań tutaj. Był wrażliwy. Wtedy złapał mnie za usta i policzki.
Co jeszcze się wtedy stało? Po prostu uciekł.
Nie, nie, próbował to zignorować, a ja na to, hej, zaczekaj, o co chodzi?
Potem postanowiłeś się bronić i uciekłeś.
Zaczęłam robić drobne podchody, wracaj. Próbowałam za nim iść, wtedy to wyciągnęłam.
Tak, tak, to coś do włosów.
Więc zdejmuje spodnie i mówi, jeśli chcesz, mogę ci to dać od razu.
I on spuścił spodnie.
Bardzo mały.
To jest jeden cal.
Okej, w porządku. Więc uderzył, okej, w porządku. I mówisz, że to był Latynos.
jeden przecinek siedemdziesiąt metr, jeden przecinek siedemdziesiąt metr.
Jesteśmy w czarnym.
Tak, jesteśmy z tyłu. Fedora.
Mniej więcej w domu.
O panie.
Jak starszy facet.
Tak, zaczynasz kontynuować.
Absolutnie, chcę go pozwać do sądu.
W ciągu dziesięciu minut funkcjonariusze znaleźli mężczyznę odpowiadającego opisowi. Ubrany na czarno, w czarnym kapeluszu Fedora, przebywał w burgerowni na końcu ulicy.
Ona jest miła, co nie, kochanie?
Nie odwracaj się, nie odwracaj się, nie odwracaj się, nie odwracaj się.
Coś zrobię?
Nie k*** się, napnij się, napnij się, to jest mocne, co się dzieje?
To jest...
Dlaczego z tobą rozmawiamy?
Przejdźmy na drugą stronę.
Porozmawiajmy ze wszystkimi.
Mówimy o jednej rzeczy.
Co do cholery.
O czym ty mówisz?
E, do diabła.
O czym ty mówisz? Nikt do ciebie nie dzwonił ani nic.
Masz broń lub coś podobnego.
Masz coś, co...
Hej stary, co ty wyprawiasz?
Co, co?
Co robisz?
Mira.
Funkcjonariusze najpierw potwierdzili u kobiety, która zgłosiła sprawę, czy zatrzymali właściwą osobę, zanim zabrali trzydziestoletniego Jabeza Cardoso Rodrigueza do aresztu.
On będzie po lewej stronie, siedząc przy krawędzi ulicy.
So just...
On cię nie zauważy, ale... Po prostu powiedz mi tak lub nie.
Tak.
Dwadzieścia jeden jest w porządku.
Wiem, że mówiłeś to oficerowi, ale opowiesz mi jeszcze raz?
Tak, dobrze. Um, czy mnie słyszysz?
Tak, czy możecie wszyscy?
Jeśli chcesz zobaczyć, idź. Jeśli chcesz, żebym to wysłała, porozmawiaj z nią. Jest tutaj. On chce przyjść i mówi, że musi skorzystać z komputera. My odpowiadamy, że nie może tu być. On upiera się, że komputer jest wolny, ale jest on dla kierownika. To znaczy, że mamy karty kredytowe i dokumenty. Firmy mają rzeczy, które łatwo mogą być wykorzystane do oszustwa, prawda? Więc próbujemy go powstrzymać. Więc mówię, hej, co robisz, co robisz, co robisz? Powtarzam to pytanie w kółko bez grożenia. A potem, gdy tylko wyłączam monitor, on przechodzi na swoją lewą stronę. Uderzył mnie, a ja już miałam zapytać, ej, wszystko w porządku? Wyglądał na obecnego, ale chyba był pod wpływem. Rozszerzenie źrenic.
Cóż.
To już inna sprawa. On wchodzi na komputer i wpisuje rodzaje porno, więc stroną porno, którą wiedziałam, że widziałam, była X i X.
Okej.
I właśnie miałam go klepnąć w ramię, już miałam to zrobić, a on uderza mnie z prawej strony w policzek.
Uderzył cię po wpisaniu adresu strony.
Tak, uderzył mnie, dobrze.
Więc uderzył cię po całej sprawie z tą stroną internetową. Potem powiesz mu, żeby się tutaj zatrzymał.
Tak. I gdy za nim idę, pytam, hej, masz pokój? On mówi, przestań mnie śledzić, znowu mnie uderza, a ja już miałam powiedzieć, ej, niech ktoś go zatrzyma tam na zewnątrz. I wtedy on mnie popycha, znowu mnie uderza. Więc on już mi dał, o Boże, i wtedy zaczęłam za nim iść.
Dlatego tam poszedł.
Następnie wejść na Lincoln Road. W pewnym momencie sprawdź z biletem z parkometru. Chcę powiedzieć o dwanaście zero zero albo o jedenaście pięćdziesiąt. Widzę partnera i pytam, hej, możesz go zatrzymać? Ale on ucieka w drugą stronę, bo zobaczył światła twojego radiowozu.
Okej.
Więc idzie dalej, idąc prawie jak skręć w lewo na drugich światłach na tysiąc siedemset trzydzieści dwa. Więc próbuję, wiesz, lepiej się przyjrzeć. Więc się denerwuje i mówi, jeśli chcesz się zabawić, mogę cię tu przelecieć. Więc mówimy stop. Zatrzymał się i został osaczony w tym hotelu nie wiem jakim. Więc ściąga spodnie.
A wtedy ja pomyślałam... Nie.
Próbuję otworzyć drzwi hotelu, ale są zamknięte, więc to pewnie tylne wejście.
Więc on wtedy biegnie dalej w dół, potem idzie i ocenia sytuację, a ja wyciągam moją wsówkę do włosów, żeby go trochę przestraszyć.
Tak.
Nie używam jej. On mówi, zamierzasz mnie zabić, idę dalej. Są kamery, po co miałabym to robić? Jestem głupia. On, zamierzasz mnie zabić, ja ją zabijam. Więc zaczyna biec w dół za alejką, jakby... Za tamtym budynkiem bryza, bryza, cokolwiek. I on idzie, mówi, pomocy, ona próbuje mnie zabić, nawet nie wiem. Ona nawet nie wie, co mam w ręce.
Tak.
To tylko moja spinka do włosów, nie używam jej na nim, ani nie podchodzę blisko.
Okej, a potem właśnie wtedy poszłaś po nas?
Tak.
Okej.
Policjanci naciskali bestię na wyjaśnienia, ale odmówiła. Podejrzany przedmiot w jego kieszeni wzbudził dodatkowe podejrzenia.
Hej, jesteś aresztowany, jesteś aresztowany. Potrzebuję twojego dowodu tożsamości, inaczej dostaniesz kolejny zarzut.
Dalej, podaj rękę agencie.
Powiem ci, jak się nazywasz. Dam ci jeszcze jedną szansę. Jak masz na imię?
Tutaj, ryba. Dobrze, idź.
On nie jest przetwarzany i zostawia mnie na coś więcej.
Wywiad właśnie się zaczyna.
Prawda? Jeśli to słyszysz, pomóż mi się wydostać. Amen.
To przeszukiwalnia, żebyś mógł to mieć. Wstawaj, kolego, no dalej.
No i już.
Tak, fantastycznie.
To jest samochód. Czemu nie staniesz tu dla mnie? Czemu nie staniesz?
Właśnie tam, tak, tam.
Są tam.
Masz to na sobie?
Masz coś do ubrania.
Uh, jail right here?
Which one?
That one?
W którym z nich byłeś?
W którym byłem.
Byłeś tam już?
Co?
Byłeś tam wcześniej?
Więc chcesz mnie zabrać do tego więzienia tutaj?
Tak, do więzienia. O! Wyjmij to stamtąd. Co to było w jego tylnej kieszeni? Tam? Tylna kieszeń?
Słyszycie, o czym oni mówią? No, it's not.
Powder. Yeah.
What the f? Did you just put that f***ing in my pocket?
Yeah, ten eighty-four.
For corrupt? Chociaż skorumpowana policja?
Wiecie, mamy włączone kamery, prawda? Tak, dokładnie.
On wkłada to do swojej pieprzonej kieszeni?
Nabija sobie zarzuty. Stary?
Jasna cholera, pieprzyć moją kieszeń.
Ten facet jest szalony, prawda?
Pieprzyć moją pieprzoną kieszeń.
fifteen oh four November sixteenth, seventeen for the unit number.
Wow.
She's advising boyfriend refusing to leave the apartment. She called back in advising that the subject has left in the G O A one unit oh nine no fifteen.
Puta mierda.
Carry your next available or
Przytrzymam go, weź moją torbę, żebym mógł to wrzucić.
Holy.
Tak, poczekaj, Andy, po prostu wysyp rękawiczki.
One unit oh nine no fifteen. twenty-one zero five. Yeah, okay. Uh, zero nine zero four zero zero. Yeah, huh?
Nie, pozwól mi złapać oddech. Zrelaksuj się tutaj, zrelaksuj się tutaj, cofnij się. Czemu nie stoisz?
Have a seat. Hey, what is your name? You're already going to jail, man. You're not gonna tell me your name?
I didn't do anything wrong.
Okay.
Debs trafił do więzienia hrabstwa Miami-Dade po sprawdzeniu jego nazwiska przez funkcjonariuszy. Podobno pojawiła się obszerna kartoteka kryminalna, co potwierdziło biuro szeryfa hrabstwa Martin rok później. Ale o tym później. Do dwa tysiące dwudziestego piątego roku DeBase został aresztowany co najmniej trzydzieści osiem razy, głównie na Florydzie, ale też raz w Georgii. W Georgii rzekomo oskarżono go o ingerencję w mienie rządowe na Florydzie. Ma wiele przestępstw. Zarzuty obejmują ucieczkę z miejsca wypadku, opór bez przemocy, jazdę bez ważnego prawa jazdy, zakłócanie porządku pod wpływem alkoholu, nieprzyzwoite obnażanie, bójki, drobne kradzieże, przestępstwa narkotykowe, kradzież zuchwałą, włóczęgostwo i handel skradzionym mieniem. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku to nie był jego debiut na rodeo.
Grab a three thousand the white real quick. Have a seat here.
All station right now for some reason. I gotta stop leaving it in my car. Says no hit.
Nigdy nie byłeś aresztowany w hrabstwie Miami-Dade. Musimy zrobić jeszcze jedno.
Yeah, it's not coming up. It has to be anywhere in the state of Florida.
Skąd jesteś, człowieku?
America, uh,
Z jakiego stanu? Z jakiego stanu jesteś?
uh, New York.
New York? Alright. Well, they're gonna be warranted.
New York.
Okay. All right, come on. Rivera, bez uderzenia. Oni mają nakaz aresztowania. Czekaj, czekaj.
Again?
Wait. Zamknę go w piwnicy, dopóki nie będziecie gotowi. Over here.
Co zamierzasz ze mną zrobić?
Nie wiem, co z tobą zrobią. Chodź, chcesz podać imię lub pełne imię. W porządku?
X-ray dwa tysiące osiemdziesiąt dziewięć zero sześć.
One six zero five
Akta ujawniły, że Debs po incydencie z dwa tysiące dwudziestym czwartym roku szybko opuścił więzienie, lecz internetowe rejestry pokazują, że ponownie miał problemy. osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku został zatrzymany za kradzież auta i wykroczenie drogowe, a dwudziestego drugiego lipca za nieprzyzwoite obnażanie się. ósmego września w hrabstwie Martin na Florydzie stał się tematem nagłówków po ogłoszeniu jego aresztowania przez biuro szeryfa. W śmiałym poście w mediach społecznościowych napisano: podczas gdy szykowaliście się do pracy, trzydziestoletni Debis Cardoso z Cutler Bay w Miami rano zastanawiał się, jak spędzi dzień. Po kradzieży jeepa w hrabstwie Broward pojechał do hrabstwa Martin, gdzie według zastępców szeryfa w Wedgewood Plaza szukał ofiary, nie zakupów. Czego Cardoso nie przewidział, to że zastępcy i detektywi z hrabstwa Martin nie mają litości dla złodziei, zwłaszcza tych przyjezdnych. Cardoso został szybko zatrzymany i aresztowany przez naszych zastępców i detektywów, zanim zdążył tu kogokolwiek skrzywdzić. To już trzydzieste ósme aresztowanie tej osoby w hrabstwie Martin. Takie decyzje mają przewidywalne, długotrwałe skutki. Zjechanie na zły zjazd oznacza, że jesteś na złej drodze i znasz tego skutki. Miejmy nadzieję, że zostanie zamknięty wystarczająco długo, by uniknąć trzydzieści dziewięć aresztowania. Biuro szeryfa hrabstwa Martin wydaje się mieć rację. Internetowe rejestry na moment tego nagrania pokazują, że Debis wciąż przebywa w więzieniu hrabstwa Martin, oskarżony o kradzież samochodu. Kaucja została ustalona na trzy. Dziękuję za wysłuchanie Inside the Crime. Jestem Elżbieta Milner.